Rozpływająca się w ustach aromatyczna pieczeń z karkówki. Długo pieczona z nutą świeżego czosnku, delikatnie ziołowa jest po prostu wyśmienita. Listę składników i opis przygotowania znajdziecie na moim blogu www.talerzpokus.tv. Zaczynam od przygotowania mieszanki przypraw. Do moździerza wrzucam liście laurowe, ziele angielskie, kolorowy pieprz, ziarenka jałowca, dodaję sól i rozdrabniam składniki. W karkówce robię dosyć głębokie nacięcia, w które wkładam ząbki czosnku. Teraz mięso dokładnie nacieram przygotowanymi przyprawami i odstawiam na noc do lodówki. Następnie na patelni rozgrzewam olej i bardzo dokładnie obsmażam karkówkę z każdej strony. Robię to na dosyć dużym ogniu. Następnie mięso przekładam do naczynia żaroodpornego. Wkładam je do piekarnika nagrzanego do 180 stopni Celsjusza i piekę przez 10 minut. Następnie podlewam połową szklanki wody i piekę jeszcze przez godzinę i 50 minut w temperaturze 150 stopni. W trakcie pieczenia karkówkę kilka razy obracam, aby z każdej strony była ładnie przypieczona. Po upieczeniu mięso zostawiam na kilkanaście minut, aby odpoczęło, a następnie kroję je na plastry. Pieczeń jest wspaniała. A po inne sprawdzone przepisy zapraszam Was na www.talerzpokus.tv.